Zamrożenie żony Regulusa nic nie daje. Regulus w akcie desperacji przeniósł swoje serce na Emilię, aby dalej być niepokonanym. Dzięki niewidzialnej dłoni Subaru udaje się wyciągnąć z niej źródło autorytetu przeciwnika i go pokonać. Gdy Regulus próbuje zastosować swój ostatni podły ruch, pojawia się Reinhard, kończąc walkę. Witajcie zbłąkani internetowcy. Nie mam pojęcia, co robicie na moim kanale, lecz zapraszam was na kolejny materiał z omawiania nowelki Re:Zero. Dzisiaj na taśmę wjeżdża ostatni rozdział tomu dziewiętnastego pod tytułem Regulus Corneas. Standardowo materiał składa się w głównej mierze z omówienia fabuły rozdziału, co kończy krótka opinia o nim, a także co wnosi do całości fabuły. W tym miejscu ostrzegam was przed spoilerami, a także proszę o łapkę w górę i suba. Tymczasem usiądźmy na naszych tyłkach po ciężkiej walce z arcybiskupem. Rozdział rozpoczynają rozmyślania Regulusa. Arcybiskup chciwości przeklina swoją porażkę, twierdząc, że gdyby od początku walczył pełnią mocy bez taryfy ulgowej, już dawno by wygrał. Z czym w sumie ma rację. Wspomina swoją przeszłość, wychowywał się w biednej wiosce, jego ojciec był alkoholikiem, matka potrafiła tylko narzekać, zaś bracia zawsze chciwie patrzyli na jego rzeczy. Gdy wybrał go wiedźmi pierwiastek, zabił swoją rodzinę, potem wioskę, przez którą życie było paskudne, miasto, przez które wioska była w złym stanie, aż w końcu kraj, który powinien był wszystkim dobrze zarządzać. Podsumowuje, że ojciec alkoholik, który mimo braku pieniędzy przynosi dziecku prezenty, jest śmieciem. Matka, która ciągle narzeka, ale mimo to pracuje, aby zapewnić jakikolwiek byt dzieciom, jest śmieciem. A brata, którzy chciwie patrzą na jego rzeczy, ale gdy przemierał głodem, oddawali mu swoje jedzenie, także są śmieciami. Jedyną osobą z wioski, która przeżyła atak Regulusa, była jego pierwsza żona, którą wspomina jako kobietę idealną, która nigdy się nie uśmiechała, nawet gdy doprowadził do totalnej masakry. Finalnie zdaje mu się, że ją widzi, jednakże tym razem się uśmiecha, czego Regulus nie potrafi zaakceptować. Zaczyna szaleńczo rozmyślać o tym, jaki to jest perfekcyjny i że to nie jego wina, że tak to się skończyło. Uważa się za człowieka najwspanialszego ze wszystkich i nie rozumie, czemu to wszystko go spotyka. Powtarza w kółko słowa „nie jestem zły”. Powróciwszy do rzeczywistości, Regulus patrzy na Pristellę z lotu ptaka. W dobrej nowinie wyczytał, że to właśnie tam znajdzie kolejną żonę na brakujące miejsce w jego królestwie. Regulus stwierdza, że może zbombardować Pristellę z tej wysokości przy użyciu piasku i nie obchodził go los pozostałych arcybiskupów, którzy równie dobrze mogli już być martwi. Wtedy pojawia się przy nim Reinhard. Regulus nazywa go potworem, na co Reinhard przyznaje mu rację, stwierdzając, że faktycznie jest potworem, który poluje na inne potwory. Kopie Regulusa, a ten przez instynkt przetrwania, którego nie używał przez ponad sto lat, czuje, że musi aktywować na sobie lwie serce, aby uchronić się przed niechybną śmiercią. Regulus spada w dół z niewiarygodną prędkością, po czym leci na ziemię, jakby ta prawie w ogóle nie istniała. Do tej pory w takiej sytuacji mógł chwycić się czegokolwiek, zatrzymując czas danego przedmiotu, jednakże bez swojego królestwa nie był w stanie zapewnić sobie bezpieczeństwa przy takim manewrze. Stara się utrzymać w stanie zatrzymanego czasu dłużej niż pięć sekund, jednakże czuje, że nie wytrzyma i musi to przerwać, albowiem śmierć od zatrzymania własnego serca byłaby co najmniej głupia. Regulus anuluje lwie serce i od razu czuje, że ma skruszone na miazgę niemalże wszystkie kości Ciało Regulusa jest w wyjątkowo opłakanym stanie. Całość zdaje się trzymać w jednym kawałku tylko dzięki skórze, gdy wewnątrz wszystko powoli się przestawia. Regulus próbuje wdrapać się z powrotem na górę i przypomina sobie, kim naprawdę jest Emilia. Przypomina mu bowiem fortunę, którą zamierzał poślubić w puszczy Elior. Przypomina sobie również Petelgisa. Nagle w arcybiskupa uderza głód i pragnienie. Nagromadzone przez sto lat uczucie głodu zdaje się nie do powstrzymania, dlatego zaczyna pić mętną wodę spływającą z góry. Gdy zamierza dalej wdrapywać się ku górze, woda przybiera na sile i wrzuca go z powrotem na sam dół, gdzie desperacko walczy o życie. Początkowo próbuje użyć lwiego serca, lecz po jakimś czasie woda dostaje mu się do płuc i umiera w powolnej agonii, przeklinając Emilię. Na górze Subaru podsumowuje, że Regulus dostał to, na co zasłużył. Chełpił się swoją mocą, która teraz była dla niego nie ratunkiem, a opcją innej niż utonięcie śmierci, zaś miasto, które bezkarnie niszczył, powoli się na nim mściło, topiąc go. Emilia zdaje się być smutna, na co Subaru mówi, że w sumie lubi w niej jej to dobre serduszko, ale współczucie wobec takiego człowieka to już przesada. Emilia mówi, że to nie to i po prostu ma wrażenie, że to nie było jej pierwsze spotkanie z Regulusem. Finalnie nie potrafi sobie tego przypomnieć, gdy Regulus umiera i spełnia się jego ostatnie życzenie, albowiem chciał nie pozostawić w życiu Emilii żadnego śladu po sobie. Rozdział przenosi się do kaplicy, gdzie Emilia roztapia lód, w którym są uwięzione dziewczęta. Subaru cieszy się, że wszystkie są wolne i żadna nie musiała umierać. Wszystkie dziękują Emilii, a ta po długiej rozmowie z nimi idzie do Subaru. Jej rycerz mówi półelfce, że ta wygląda ślicznie, nawet jeśli się nieco pobrudziła w trakcie walki. Na dodatek odwaliła kawał dobrej roboty. Skromność Emi nie pozwala jej zgarnąć w całej chwały, dlatego przerzuca się z Subaru zasługami, aby nie czuć się jak nie wiadomo jaki bohater, przez co tylko umniejszają swoim zasługom, mimo że oboje zrobili całkiem sporo. Emilia finalnie stawia na swoim, mówiąc, że gdyby nie wyciągnął z niej lwiego serca, musiałaby zamrozić samą siebie i być może spędziłaby kolejne sto lat w lodzie. Subaru prosi, aby nawet w żartach tak nie mówiła, ponieważ wtedy Subaru miałby drugą śpiącą królewnę do uratowania. Subaru zastanawia się, co u Reinharda, albowiem po pokonaniu Regulusa upewnił się, że Subaru i Emilia są bezpieczni, po czym wyleczył powierzchowne rany i poleciał dalej. Chłopak martwił się nie tylko o świętego szermierza, ale i o resztę. Próbuje się uspokoić, albowiem wszyscy są od niego silniejsi, a jeśli ktoś umrze, bez wahania użyje powrotu przez śmierć. W tym momencie chłopak czuje, że w jego sercu zamieszkało coś nienaturalnego. Czuł się tak samo po walce z Petelgisem, co świadczyło o śmierci Regulusa, a także tym, że Subaru ma w sobie jakąś cząstkę chciwości. Subaru nie daje tego po sobie poznać, albowiem nie chce martwić półelfki. Rozdział cofa się w czasie do momentu na krótko po tym, jak walczący opuścili ratusz. Do środka wdziera się kapela. Udaje się do szpitala polowego, gdzie drogę zagradza jej Ferris. Arcybiskup urządza sobie z nią krótką pogawędkę, podczas której zauważa, jak rycerz zasłania własnym ciałem Krusz Karsten. Ferris pyta, co kapela zrobiła Krusz i jak ją wyleczyć. Wygraża jej przy tym drogocennym sztyletem, który pełnił bardziej funkcję ozdobną.
Kapela kpi z Ferrisa i zmienia się w krusz, po czym mówi, że przed rycerzem stoi wróg i powinna go to wykorzystać i ją zabić. Ferris z ciężkim sercem wbija w kapelę sztylet, a ta postanawia zagrać na jego uczuciach i rozpaczliwym głosem Krusz pyta, dlaczego jej to zrobił. Ferris pyta, czego dokładnie chce od nich nieczystość, gdy ta mówi, że nic szczególnego, po prostu bawią ją takie przebieranki i zmuszanie ludzi do zabijania kogoś, kogo kochają. Przy okazji zmienia swoją rękę w macki i przygniata Ferrisa do ściany. Ponieważ szuka czegoś konkretnego, postanawia wykończyć rycerza najszybciej jak się da, gdy nagle coś przecina jej zniekształconą rękę. Coś wybucha tuż przy twarzy kapeli, oślepiając ją. Okazuje się, że na łóżku w szpitalu wcale nie było Krusz, tylko leżała tam Anastazja w przebraniu. Atakuje wroga, po czym urządzają sobie krótką rozmowę, gdzie kapela próbuje ich sprowokować, lecz Anastazja spokojnie oznajmia, że przewidziała jej przybycie i odpowiednio się przygotowała. Podłoga pod arcybiskup zapada się, a kapela spada aż do podziemnej kondygnacji tuneli, gdzie czeka na nią Al. Choć walka z Regulusem skończyła się, emocji w sumie nie brakuje w tym rozdziale. Może nie emocji takich jak ekscytacja ze starcia, ale też się sporo dzieje. Śmierć Regulusa. Drań dostał to, na co zasłużył, tutaj nie ma żadnych wątpliwości. Prawie jedna trzecia rozdziału kręci się wokół tego, jak ta gnida się męczy. W sumie to jest coś, na co czekało się, odkąd porwał Emi i nasilało się to z każdym następnym faktem o nim. To, w jaki sposób zginął, było cudne. Re:Zero to uniwersum, gdzie najczęściej widzimy śmierć protaga, lecz jak już widzimy śmierć kogoś innego, to jest to zazwyczaj makabryczny widok. I mowa tutaj głównie o tych dobrych postaciach. Fortuna, Emilia, gdy Subaru powiedział jej o powrotach przez śmierć, Garfield, gdy Roswaal go przebił ręką, wykorzystując ram, Rem próbującą ratować Subaru w jaskini, Beatrice zadźgana przez Elsę. Ze złych postaci Regulus jest w sumie drugą postacią z tej złej strony, której śmierci doświadczyliśmy i tym razem zejście antagonisty nie jest czymś, co nastąpiło w trakcie walki, a jakiś czas poza nią. Daje to poczucie lekkiej satysfakcji u czytelnika. Backstory Regulusa jeszcze bardziej zniechęca do tego gościa. Owszem, nie można mu odmówić ciężkiego życia. Ojciec chleje, matka narzeka na wszystko, a rodzeństwo patrzy na niego zazdrosnym wzrokiem, jak cokolwiek ma. No ale następuje wyliczanka tych dobrych cech u rodziców. W końcu ojciec, choć pijak, kupował mu prezenty. Matka, choć miała dość, dwoiła się i troiła, żeby wyżywić rodzinę, a rodzeństwo, choć często mu zazdrościło, gdy przymierał głodem, oddawało mu swoje jedzenie. Patrząc na to z tej strony, Regulus, choć miał niewiele, miał rodzinę, która go kochała, a mimo to stał się niesamowitym dupkiem, który uważa współczucie za formę patrzenia na kogoś z góry. Emi i Subaru, którzy próbują umniejszać swoim zasługom, to się dobrali, powiem wam. Widać olbrzymie zmiany w podejściu Emi do Subaru w porównaniu do pierwszych czterech story arków. W dodatku Subaru, nie chcąc martwić damy swego serca, po- nie powiedział jej o tym, że wyczuł, jak Regulus umiera, ponieważ przejął po nim Coś. Zresztą zobaczycie w następnym story arku co. Finał rozdziału pokazuje nam, że w sumie walka w Pristelli dalej się toczy. W końcu w tomie dziewiętnastym skupiliśmy się na Syriusz i Regulusie, lecz wciąż mamy na polu walki Kapelę, Kurgana, Teresę, Roya i Leja. Przypomnę tylko, że Reinhardt, jak to przystało na Deus Ex Machina, od razu po skopaniu Regulusa popędził sobie do dalszej walki. Chyba wszyscy mogą się domyśleć, gdzie Rudzielec się udał. A wy co sądzicie o tym rozdziale? Dajcie znać w komentarzach. Wbijcie także na mojego TikToka, Twittera oraz Instagrama. Na tym kanale widzimy się już wkrótce w kolejnym materiale. Teraz będą trzy filmiki przerwy przed tomem dwudziestym. Do zobaczyska, ludziska.